Radio Plus. Sedno Sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Michał Woś, wiceminister sprawiedliwości, wiceprezes Solidarnej Polski. Dzień dobry, panie ministrze, witam.
Dzień dobry, panie rektorze, dzień dobry państwu.
Zacytuję premiera na początku. To jest gra o suwerenność, o samostanowienie, o autonomiczność. Tak niedawno w Sejmie mówił Mateusz Morawiecki. Zatem wygrał czy przegrał pan premier walkę o suwerenność, samostanowienie, autonomiczność?
Ja się mogę odnieść do wczorajszych słów, bo oficjalna informacja jest przekazywana taka, że zostały osiągnięte dwa cele, czyli wszyscy się cieszymy z tych miliardów euro i to jest oczywiste, bo te pieniądze są Polsce potrzebne, chociaż też trzeba pamiętać, że my jesteśmy gigantycznym rynkiem wewnętrznym, czy dla Niemców, czy dla innych europejskich krajów. Natomiast druga rzecz jest bardzo niepokojąca, bo rozporządzenie, o którym mowa, rozporządzenie o warunkowości, rozporządzenie, które jest taką, no, może być taką ideologiczną pałką do, do, do używania przez instytucje europejskie, nie zmieniło się ani o przecinek. Znaczy te wszystkie sukcesy, które są teraz ogłaszane, odnoszą się wyłącznie do konkluzji. A czym są konkluzje Rady Europejskiej? I to jest bardzo proste, znaczy to, to, nie, to, to, to każdy prawnik i z lewa, i z prawa to powie.
Panie ministrze, to wrócę do pytania w takim razie. Premier grał o suwerenność, autonomiczność, samostanowienie Polski. Wygrał czy przegrał? Tak premier to opisał, więc ja pytam, czy wygrał, czy przegrał.
Na, na pewno, na pewno zgoda, na pewno zgoda, na pewno zgoda i tutaj to jest stanowisko Solidarnej Polski Zbigniewa Ziobro, jest to w oświadczeniu pana ministra Zbigniewa Ziobro, zgoda na rozporządzenie takie, jakim było, bez zmiany ani przecinka, bez prawnie zabezpie-, bez, bez prawnych zabezpieczeń, jest błędem. I pewnie prędzej czy później to się okaże, bo co do tamtych słów, które cytuje pan redaktor, one się odnosiły do rozporządzenia. Rozporządzenie nie zmieniło się ani o przecinek. I to jest problem.
No to pan minister odpowiedział.
Problem natury prawnej.
Przegrał premier tę grę, tak? To jest kapitulacja rządu w takim razie? To, co wczoraj było w Brukseli, to była kapitulacja rządu?
Pan redaktor chce używać wielkich słów, a ja będę precyzyjny. Przyjęcie tego rozporządzenia bez zabezpieczeń, bez zabezpieczeń prawnych.
Panie ministrze, to wy używaliście wielkich słów, to wy używaliście w ostatnich tygodniach wielkich słów, że to suwerenność i tak dalej, więc ja tylko no, staram się na tym poziomie wysokiego C, który wy narzuciliście w ostatnich tygodniach, komunikować, bo no, takie słowa jak suwerenność, no to wielu większych w życiu publicznym nie mamy, prawda? Więc jeżeli przegraliśmy suwerenność, no to chyba jest jakiś dramat dzisiaj.
No, jak pan widzi, nie ma entuzjazmu wśród wielu osób. Natomiast co jest najważniejsze, konkluzje Rady Europejskiej, czyli ten, ten ogłaszany sukces, to nie jest żaden sukces, to jest po prostu błąd, bo zgodziliśmy się na świstek deklaracji politycznych, na kawałek papierów. Zresztą premier Orban podobnie to parę lat temu nazywał, bo konkluzje Rady Europejskiej nie są prawem i o tym stanowi traktat, artykuł piętnasty. Rada Europejska nie jest organem prawodawczym, Trybunał Sprawiedliwości w kilku co najmniej orzeczeniach, to już jest utrwalona linia orzecznicza, wielokrotnie mówił, że konkluzje Rady Europejskiej nie są prawem i co więcej Komisja Europejska może postępować wbrew nim. I tak było chociażby w sprawie, którą Węgrzy i Słowacy wytoczyli w sprawie przymusowej relokacji, w sprawie imigrantów i tam Trybunał nie miał problemów, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, żeby mówić, że konkluzje nie są prawem. Zresztą na tym samym stanowisku, w tym samym orzeczeniu można przeczytać.
Panie ministrze, czy stanowisko rządu przed szczytem...
Mówi o tym Rada Unii Europejskiej, mówi o tym Komisja Europejska. Każdy prawnik to wie. I z prawa, i z lewa każdy prawnik to wie. Więc no, dzisiaj raczej nie ma się z czego cieszyć.
Panie ministrze, czy stanowisko rządu przed szczytem było konsultowane z Solidarną Polską? Czy to stanowisko, czy, czy yy, no, jakiś margines, z którym rząd się poruszał, premier na, na tym szczycie, czy to było konsultowane z Solidarną Polską, jednym z koalicjantów?
To, co się wydarzyło, oczywiście odbywało się w ramach bardzo długich, szczegółowych rozmów. Tutaj dysponentem tej wiedzy jest oczywiście prezes Solidarnej Polski. Wszyscy wiedzą, to jest informacja powszechnie dostępna, że było spotkanie także w czasie wizyty Viktora Orbana w Warszawie z wszystkimi liderami Zjednoczonej Prawicy. My też proponowaliśmy daleko idące, szczegółowe rozwiązania, natomiast to, co się wydarzyło, jest błędem i takie jest stanowisko Solidarnej Polski i o tym mówiliśmy także przed szczytem. Te konkluzje nie zabezpieczają Polski przed ideologicznym stosowaniem rozporządzenia. My możemy się cieszyć teraz z tych pieniędzy, ale prawda jest taka, że zgodziliśmy się na pozatraktatowe unormowanie spraw, które w traktacie wyraźnie wymagają jednomyślności, a tutaj zostały rozciągnięte na większość kwalifikowaną. Możemy być w każdej sprawie przegłosowani. Niestety, i to jest no, niestety smutny dzień dla Polski.
Panie ministrze, kiedy zbierze się prezydium, zarząd raczej, nie prezydium Solidarnej Polski, bo prezes Zbigniew Ziobro zapowiedział w swoim oświadczeniu takie właśnie zebranie. Kiedy to się stanie?
Samo oświadczenie było wydane późnym wieczorem, więc teraz pewnie jest ustalane, jest ustalane dzień i godzina. Zarząd Solidarnej Polski to osoby z całej Polski. Nie wszyscy będą chcieli uczestniczyć online, część pewnie będzie chciała tu być na miejscu, więc myślę, że dzisiaj będzie ustalony konkretny dzień i godzina.
Ale w tym tygodniu czy w przyszłym?
No, ten tydzień dobiega końca, ale tutaj prawo do zwołania zarządu ma prezes, on wyznaczy dzień i godzinę.
Panie ministrze, a czy pytanie, które stanie przed tym zarządem, to jest pytanie o pozostanie w koalicji rządzącej?
No to jest oczywiste pytanie i ono jest otwarte. Będziemy rozważali za i przeciw tego scenariusza.
Czyli zarząd zdecyduje, czy Solidarna Polska pozostanie w Zjednoczonej Prawicy, tak?
Teraz, panie redaktorze, między innymi o tym zarząd Solidarnej Polski będzie dyskutował, natomiast też trzeba zobaczyć na sytuację, w jakiej się znajdujemy, to znaczy konkluzje jako zwykłe deklaracje polityczne, skoro nie mają żadnego znaczenia, to znaczenie będzie miało postępowanie przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
Mhm.
My do tych instytucji niestety nie mamy za grosz zaufania, ale to nie jest tylko zdanie Solidarnej Polski, ale to jest zdanie wielu prominentnych polityków, także Prawa i Sprawiedliwości, a już najbardziej przecież największego eksperta, pana Saryusza-Wolskiego, który wprost mówi o tym, że te instytucje są zideologizowane, upolitycznione, one dążą wyłącznie do federacji, federalizacji Unii Europejskiej i taka jest utrwalona linia orzecznicza chociażby Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej zawsze orzeka na korzyść Unii, tam gdzie chodzi o decyzyjność unijną, tam, tam, tam gdzie chodzi o kompetencje, tam gdzie Unia wchodzi w kompetencje państw członkowskich, tam Trybunał no, zawsze przyznaje rację akurat Unii Europejskiej, żeby rozszerzała swoje kompetencje. Więc w tej perspektywie o tym mówimy, dlatego to jest bicie w dzwon, bicie na alarm i, i zobaczymy teraz konsekwencje odłożone w czasie, bo to rozporządzenie, trzeba pamiętać, wchodzi w życie. O rozporządzeniu decyduje Rada Unii Europejskiej, a nie Rada Europejska.
No jeszcze będzie skarga do T S U E, panie ministrze, jeszcze, jeszcze T S U E w tej sprawie zdecyduje, czy samo rozporządzenie jest zgodne z traktatami. To jeszcze trochę odwlecze w czasie działanie tego rozporządzenia.
Zakładamy, że odwlecze w czasie, natomiast trzeba pamiętać, że rozporządzenie wejdzie w życie. To jest punkt pierwszy. Punkt drugi jest taki, że konkluzje nie są wiążące i Komisja Europejska wielokrotnie działała wbrew konkluzjom, a później T S U E w swoich orzecznictwie mówił, że no cóż, konkluzje nie są prawem, to jest zwykła deklaracja polityczna, więc Komisja Europejska ma też prawo własnej decyzji. Zresztą mówi artykuł siedemnasty traktatów o tym, o Komisji Europejskiej, że jest organem niezależnym, niepodległym innym instytucjom, więc, więc tutaj no, nie zyskaliśmy żadnego zabezpieczenia przed tym fatalnym mechanizmem. To jest stek różnych deklaracji politycznych i taka jest wartość tych konkluzji. Natomiast według tych konkluzji wszyscy się cieszą, że nie ma, bardzo ważne to jest, bo, bo oczywiście jest informacja, takie zdanie, że nie będzie bezpośrednio, samo stwierdzenie naruszenia nie spowoduje sankcji pod względem finansowym.
Panie ministrze, to... Dobrze, to proszę.
Ale nikt nie czyta zdania przed, a w zdaniu przed co jest? Że musi być związek przyczynowy między wartościami europejskimi, czy już nie mówimy tylko o, o nie wiem, rządach prawa, oczywiście jesteśmy praworządni, ale o wszystkim, o takim pełnym worku ideologicznym, gdzie w sposób polityczny, arbitralny komisja będzie decydowała i musi być wykazany negatywny wpływ na, na Unię Europejską. No to z całym szacunkiem, no, no, negatywny wpływ to można w każdej sprawie wykazać i Unia Europejska wielokrotnie pokazywała, że dla niej te słowa nie są żadną przeszkodą.
Panie ministrze, to jeszcze jed- z jednym pytaniem jeszcze muszę zdążyć.
Niestety większość tych konkluzji to jest po prostu lanie wody, więc naprawdę Polacy nie mają z czego się cieszyć z perspektywy bardzo niebezpiecznego mechanizmu, który jest kolejnym krokiem, jak w metodzie salami, plasterek po plasterku, kolejnym krokiem do budowy superpaństwa europejskiego i tak na to dzisiaj trzeba patrzeć.
Panie ministrze, Zbigniew Ziobro w Radiu Plus mówił niedawno o konsekwencjach wejścia w życie rozporządzenia. Polska nie byłaby tą Polską, którą znamy. Władza zwierzchnia tak naprawdę nie należałaby do narodu. Należałaby do biurokratów w komisji podporządkowanych przede wszystkim Berlinowi. Jeżeli te wszystkie mocne słowa nie, nie były groma, z tego co słyszę pana ministra, nie były, szczerze w to wierzycie, no to nie wyobrażam sobie po prostu waszego pozostania w rządzie, który doprowadził do utraty, jak wy mówicie, przez Polskę suwerenności. Pan minister sobie wyobraża?
Panie redaktorze, proszę zwrócić uwagę na to, co działo się w lipcu, po lipcowym szczycie. W czasie tego lipcowego szczytu my też mówiliśmy, że te konkluzje i te wszystkie słowa o jednomyślności, przecież wtedy był taki też hura optymizm u części polityków Zjednoczonej Prawicy i wtedy, już, już, już odpowiadam, zmierzam do tego, i wtedy, wtedy w lipcu my też byliśmy sceptyczni, mówiliśmy parę miesięcy i państwo zobaczą.
Panie ministrze, to inaczej. Pana zdaniem powinna Solidarna Polska zostać w rządzie, czy nie? Panie ministrze, pana, pana zdaniem powinniście zostać w rządzie, czy nie?
I co się wydarzyło?
Jasne.
Nie minęło pół roku, przecież lipiec do grudnia i, i, i jest to, o czym mówiliśmy, znaczy zapowiedzi stały się faktem. Gdzie teraz jest ta jednomyślność, o której wtedy w lipcu tak szeroko spora część polityków Prawa i Sprawiedliwości mówiła?
No i to pytanie. Powinna zostać Solidarna Polska w rządzie, czy nie?
Nie ma. Nie ma tej jednomyślności i to jest problem.
Panie ministrze.
I teraz, panie redaktorze, co do tego rozporządzenia, ja nie mówię, że to się wydarzy, że te słowa ziszczą się dzisiaj, jutro, za miesiąc, za rok.
To tak krótko już.
Być może za dwa lata, być może później, ale to rozporządzenie to jest gigantyczne narzędzie presji Brukseli czy Berlina na Warszawę i to jest problem.
Panie ministrze, to ostatnie pytanie.
Natomiast my oczywiście musimy rozważyć, ja nie jestem jedynym decydentem.
Powinna zostać Solidarna Polska w rządzie, czy nie? Ale pana zdaniem, zdaniem wiceprezesa Solidarnej Polski.
O tym zdecyduje zarząd Solidarnej Polski, ja nie jestem jedynym decydentem, ale proszę pamiętać, że jeżeli mamy wykorzystać wszystkie narzędzia, a jeszcze jest przewidziane jakieś postępowanie przed T S U E, tutaj trzeba się do tego sensownie przygotować, jaką w ogóle legitymację prawną miałoby mieć, miałby mieć Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, no to wówczas ten głos wewnątrz rządu powinien być słyszany, więc są różne racje za i przeciw. Część głosów mówi za tym, że trzeba wyjść z rządu, że no, w takim rządzie, pytanie, czy chcemy być w takim rządzie, no ale po drugie też niektórzy stawiają pytanie, co jest alternatywą dla takiego rządu. No alternatywą są rządy lewicy, rządy liberałów, rządy tych, którzy nie, nie zwracaliby żadnej uwagi na jakieś zabezpieczenie polskich interesów, jakieś zabezpieczenie polskich interesów w ramach współpracy z Unią, tylko by z pokłonami wszystko Brukseli i Berlinowi za stanowisko oddawali i tak już w Polsce się działo, więc czeka nas bardzo poważna dyskusja, a my profesjonalnie do tego podchodzimy.
Panie ministrze, twardo już muszę kropkę postawić niestety. Czas niestety nas, nasz dobiegł. Panie ministrze, kropkę już muszę postawić naprawdę. Michał Woś, wiceminister sprawiedliwości. Dziękuję bardzo. Wiceminister sprawiedliwości, wiceprezes Solidarnej Polski Michał Woś. Dziękuję za rozmowę. Dobrego dnia, panie ministrze.
Bardzo dziękuję, dobrego dnia.
Państwu dziękuję bardzo za uwagę. Na kolejne Sedno Sprawy zapraszam w poniedziałek. Do usłyszenia.
Radio Plus. Sedno Sprawy.